Ponieważ Meetrics trochę czuje się w tym gronie jako startup, mając jako przedmówców tak znamienite firmy, to wrócę do tego, co powiedział na początku konferencji Tadzi, że startupy powinny się wyrobić w osiem minut z pitchem swojej, swojego, swojej historii i no nie obiecuję, <laughs> ale przyjmuję to wyzwanie. Na tle szesnastu lat swojej kariery, która zaczęła się w digitalu, tak zwanym, się nie nazywało digital, nie było takiego słowa angielskiego, spotykałem się na etapie rozwoju tego medium, na etapie niemowlęcym, na etapie dojrzewania, ciągle z tą samą historią. A mianowicie ta historia brzmiała mniej więcej tak. No dobrze, robimy ten digital, zrobiliśmy kampanię testową, nietestową, działamy, ale ten digital nam nie sprzedaje. Mówiąc wprost, nie działa. Co więcej, story idzie dalej. Zrobiłem miesiąc temu radio. Wrzuciłem trzydzieści tysięcy, działa, sprzedaje. Mam informację ze stoku, zeszło. Ta historia się nie zmieniła w dużej mierze. Znaczy to jest rzeczywistość dzisiaj dla wielu też marketerów wyzwanie. Jak ugryźć ten digital, żeby on działał? Oczywiście są pewne e, metody, odpowiedzi e, i teorie na ten temat, natomiast co do zasady to się cały czas zdarza. I zdarza się z wielu powodów. Ale jednym z powodów też jest to, jak podchodzimy do badania internetu, jakie wyciągamy wnioski i jak ten internet potem planujemy. I o tym chciałem dzisiaj troszeczkę powiedzieć, ale dokładnie wskazać moim zdaniem pewną przyczynę, z czym można się oczywiście zgodzić, czy nie. A, a teraz kluczowa plansza, było bardzo niebiesko i tak pastelowo, dzisiaj to trochę na koniec pomarańczowo-energetycznie. <clears throat> Dobrze, zacznijmy więc od diagnozy problemu. Bardzo dla mnie to było e, dzisiaj edukujące i, i, i budujące to, co usłyszałem na temat tego, w jaki sposób badania powinny wyglądać. Single source, ważny jest kontakt. I tak, rzeczywiście, e, informacja o tym kontakcie mediowym, kontakcie z reklamą jest kluczowa i powinna być spójna dla wszystkich mediów. Idąc dalej w moją historię, każdy z kanałów, szczególnie kanały internetowe, mają swoją charakterystykę technologiczną, o której fajnie powiedział dzisiaj e, kolega z Gemiusa, która utrudnia de facto i tworzy tą wyboistą drogę w dobrym, w dobrym zrealizowaniu badania pomiaru. Także jest potrzebna metodologia transparentna e, i rozwiązująca pewne problemy technologiczne. Ważna jest też transparentność tej metodologii, ona powinna być sprawdzona, zweryfikowana, także wszystkie ciała, które weryfikują firmy pomiarowe, też są moim zdaniem ważnym elementem ekosystemu i należy zwracać na to uwagę, czy firmy pomiarowe mówią o tym, jak mierzą, czy dają dostęp do swoich metodologii, czy posługują się metodologiami sprawdzonymi przez niezależne niezależne instytuty. W naszym przypadku w pomiarze V I B takim instytutem jest amerykański Media Rating Council, który certyfikuje i sprawdza naszą metodologię. I to wszystko fajnie, dochodzimy do tego, że mamy jakąś walutę, walutę badawczą, kontakt. Natomiast na koniec dnia w internecie, to tak jak już wspomniałem, spędziłem parę lat planując i realizując kampanię, ta waluta nie ma żadnego zastosowania, to znaczy nie używa się tej waluty w żaden sposób do optymalizacji planowania, ponieważ kontakt, zasięg, czas kontaktu to nie są kryteria, które A. analizuje się na bieżąco w internecie, B. rozlicza się i płaci mediom za to. W internecie płaci się za... Kto wie za co? Odsłony. Albo kliki. Tak? Dlatego tak ważna z tego punktu widzenia, bo jesteśmy po powiedzmy siedemnastu latach istnienia branży internetowej w Polsce, jest powiedzenie też prawdy na temat tej kluczowej waluty, za, za którą wszyscy tu obecni marketerzy płacą. Odsłony, no, czy tam klika i tak dalej. Odsłona nie jest kontaktem. Także cały czas płacimy za coś, co nie jest kontaktem reklamowym. Tak? Mówimy o lejku sprzedażowym. Fajnie, że kolega przed chwilą nawiązał do tego e, tematu. I w tym lejku zaczynamy od odsłony. Potem właściwie jest nic. I bynajmniej to jest lejek sprzedażowy, a nie co innego, co mogłoby przyjść do głowy. E, znaczy miało być przynajmniej. I na końcu jest zakup. Skupiamy się przede wszystkim w internecie na optymalizacji pod R O I, tak twierdzimy, optymalizujemy sprzedaż, konwersję, to jest wszystko fajne. Internet super sobie z tym poradził. Natomiast jesteśmy totalnie ślepi i totalnie nie wdrożyliśmy tych samych e, logicznych zasad e, dotyczących optymalizacji kontaktu reklamowego i kończymy na odsłonie. Teraz to się zmienia. Natomiast, dlaczego ta odsłona jest taka zła? Ona nie jest zła, natomiast z punktu widzenia technicznego e, odsłona jest tylko wywołaniem jakiegoś skryptu programistycznego e, e, na stronie internetowej czy w aplikacji i właściwie nie mamy pewności, czy ta odsłona e, dotarła do człowieka, czy ona została rzeczywiście wyświetlona. To są tylko miary techniczne, gdzie szumy wpływające na jakość tej, tego pomiaru są ogromne. Dlatego, że połowa reklam fizycznie w dzisiejszych czasach w ogóle nie dociera na ekran, na który ma dotrzeć. Dlatego tak ważne jest, żeby tą odsłonę zweryfikować i zmienić walutę rozliczeniową na kontakt, a nie na, i nie mówić już więcej o odsłonie. Ten kontakt to po pierwsze musi być odsłona, która była widoczna na urządzeniu, czyli fizycznie ta reklama się pojawiła. Czy to na smartfonie, czy na laptopie, czy na komputerze. Druga rzecz, to plaga dzisiejszych czasów, również w Polsce, to są tak zwane nadużycia związane z reklamowym fraudem. A reklama powinna dotrzeć do człowieka, a nie do maszynki, która bierze, za, za którą stoją ludzie, którzy biorą pieniądze za to, że lepiej znają troszeczkę technologię niż przeciętny Polacy. Także te dwa czynniki determinują, czym powinien być kontakt w internecie i wtedy możemy mówić o tej samej walucie.
Teraz prosiłbym krótko puścić film, tylko bez głosu, bo podkład muzyczny jest irytujący. <clears throat> Sam go instalowałem. Generalnie, jak wygląda pomiar kontaktu? Pomiar kontaktu wygląda tak, że po pierwsze określamy za pomocą technologii, czyli to jest to pomiar techniczny, czy użytkownik jest aktywny na danym urządzeniu, czy to jest komputer, czy, czy urządzenie mobilne. Po drugie, bierzemy pod uwagę dwa czynniki. Czas kontaktu i procent, jaki reklama zajmuje na ekranie. To jest szczególnie ważne przy dzisiejszym clutterze reklamowym też, natomiast definiuje tak zwane standardy widoczności reklam opublikowane w zeszłym roku e, przez I A B. Okej, jak nie poszło, to trudno, nie, nie ma problemu. Aha, ja sam sobie mogę to zrobić. Przepraszam za zamieszanie. Dziękuję. Także użytkownik jest aktywny, pomiar mniej więcej odbywa się tak. Co ważne, ten pomiar odbywa się na każdej odsłonie. To nie jest panel tysiąca, czy dwudziestu tysięcy, czy stu tysięcy ludzi. To jest pomiar każdej odsłony reklamowej, każdego kontaktu reklamowego. I mamy informację, czy ten kontakt reklamowy fizycznie był, czyli czy ten guzik się zapalił na zielono, czyli reklama wjechała na ekran i ile ten czas kontaktu rzeczywiście realnie trwał. I to jest zegar e, skalibrowany ze zegara komputera. E, to nie jest estymacja na populację, to jest informacja o każdej realnym kontakcie reklamowym. I sądzę, tak mi podpowiada logika, że jest to właściwe zdefiniowanie kontaktu reklamowego. Tym właściwym zdefiniowaniem kontaktu reklamowego nie jest odsłona. Idąc dalej. Skoro mamy już ten kontakt reklamowy yy, i wydaje mi się, że rynek dużo w tej chwili robi, aby ta sytuacja została zmieniona. W zeszłym roku pierwsi polscy wydawcy przeszli na tą walutę, Wirtualna Polska, czy trochę kilku innych zaproponowało tego typu rozwiązania. To jest fajnie, że od strony też dostawcy powierzchni reklamowej wychodzą takie inicjatywy. Ta sytuacja się zmienia. Natomiast jeżeli chodzi o planowanie i optymalizację mediów, należałoby wziąć pod uwagę kontakt reklamowy, skwantyfikować go w sposób taki, żeby on realnie wpływał na efekty kampanii w internecie i pozwalał nam przesuwać ludzi, którzy mieli kontakt z reklamą, styczność z ofertą, w kierunku ludzi, którzy fizycznie transakcji dokonają, czyli to, o co nam na koniec dnia chodzi, o sprzedaż. Dlatego oprócz web analityki, która jest dosyć dobrze rozwinięta i identyfikuje takie rzeczy jak sprzedaż w internecie, konwersja, leady, wszystkie interakcje, oprócz tego warto się zastanowić nad Bardziej dogłębną analityką tego, co się dzieje wyżej w internecie, w tym lejku sprzedażowym, o analizie kontaktu. Jak możemy ten kontakt skwantyfikować w taki sposób, aby to nie, nie była dana informacja pasywna ex post, tylko żebyśmy na bieżąco e, przy każdym kontakcie reklamowym wiedzieli, czy on jest dobry, czy zły, czy jest efektywny, czy nie. Jak to zrobić? Żadna magia. Na to nam odpowiadają klasyczne badania obecne od e, dziesiątek lat e, e, na rynku, tylko że nie stosujemy tego, tej logiki w internecie. To jest zasięg, to jest liczba kontaktów, to jest czas kontaktu, to jest kreator reklamowy. Te wszystkie rzeczy powodują, że wpływ reklamy, impact na potem sprzedaż jest lub go nie ma. Ten impact możemy bardzo łatwo skwantyfikować na przykład dwoma wymiarami w internecie, czego na co dzień nie robimy, planując, realizując e, i mierząc i rozliczając kampanie reklamowe za pomocą na przykład tak zwanych ad serwerów. Dzisiaj padło wielokrotnie e, badanie site-centric. W takiej walucie zakupowej, jak się kupuje reklamę, to nie jest site-centric, to się nazywa serwer po prostu. Przy okazji. E, mamy informację o czasie kontaktu, mamy informację, czy ten kontakt był w otoczeniu konkurencyjnym, reklam, kontentu, czy był dosyć wyizolowany. E, dlatego łatwo możemy sobie to skorelować z wymiarami marki, z brand liftem, z, ze świadomością, z intencją sprzedaży. I te, co więcej, my robiliśmy sporo e, takich badań, natomiast tych badań jest dość mało, jeżeli chodzi o internet konkretnie. Ta korelacja jest dość oczywista. Jeżeli reklamy widać, jeżeli często do, dociera do konsumenta, o ile go nie irytuje nadmiernie, ma szansę wpłynąć na sprzedaż. To logiczne. Drugi obszar, który możemy doprecyzować w internecie, to jest, czy to dotarcie było właściwe, to znaczy określić grupę celową i tutaj z, z pomocą pod, przychodzą badanie, badania panelowe, czy crossmediowe, czy skoncentrowane na konkretnym medium. I możemy też określić kontekst. Czy ten kontekst był odpowiedni, czy nie. Dzisiaj się dużo mówi też o tym złym kontekście, o tak zwanym brand safety, to też jest element takiej analizy. Jak mi idzie z czasem? Myślę, że się nawet wyrobię. Jeszcze piętnaście sekund. Tych, do tych ośmiu. Kończąc, bo mój przekaz naprawdę jest krótki, ale konkretny, więc chcę, żeby wybrzmiało to, że ta nowa waluta dotycząca internetu to jest ta stara waluta, którą powinniśmy uwspólnić dla wszystkich mediów i ją stosować. Dlatego uważam, że w internecie powinniśmy zacząć stosować pomiar kontaktu, pomiar czasu kontaktu i należy go skorelować z analizą sprzedażową, a także z atrybucją wyników. I teraz, czy to się rzeczywiście koreluje? Nasze badania wskazują, że tak. Pewnie takich badań trochę było robionych. Paradoksalnie internet wcale nie jest dobrze przebadanym medium, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Eee, takich realnych, wartościowych case studies na ten temat nie jest za dużo. Dlatego uważam, że tego typu badania warto robić i, i też o to apeluję.
My nie jesteśmy dostawcą takich badań, więc nie, <laughs> nie apeluję dla siebie, ale bardziej dla rynku. Natomiast mamy jedno takie badanie przeprowadzone na kilku rynkach europejskich, dokładnie na czterech, gdzie nasze, nasze wnioski są takie, że kontakt reklamowy, czas tego kontaktu realnie wpływa z konwersją. Chyba teraz lepiej mnie słychać, tak się zorientowałem. Na koniec. Co jeszcze się dzieje w internecie? Ponieważ nie mierzymy tego czasu kontaktu, albo ignorujemy go, jeżeli chodzi o elementy planistyczne czy optymalizacyjne. Dodatkowo stosujemy tak zwane cappingi, czyli nakładamy często, żeby nie irytować tego internauty, co jest słusznym założeniem, zbyt częstym kontaktem, na przykład na dwa, trzy. Średnio taki czas kontaktu kampanii reklamowej to jest około trzy kontakty. Tylko z tych trzech kontaktów połowa jest niewidoczna, czyli mamy półtora kontaktu. I teraz pytanie, czy tutaj na pewno jest sporo ekspertów, czy w telewizji częstość kontaktu półtora to jest coś, co zapewnia nam zwrot z inwestycji potem? Ktoś mi podpowie, pomoże? Tak? Nie? Niekoniecznie. Bardzo dziękuję. W internecie jest tak samo, bo to też jest medium. Tutaj też się konkuruje o uwagę użytkownika kontentem, który chce poznać i reklamą. Działa to dokładnie tak samo. Więc jeżeli targetujemy internet na półtora kontakta, na trzy kontakty, dołożymy do tego niewidoczność reklam, to potem się nie dziwmy, że nie działa. A jeszcze na koniec dnia dołożymy jedną rzecz. Optymalizacja R O I. Skoro, nie wiem, wizerunek w internecie, budowanie go jest za drogie. Fair enough. No, róbmy telewizję. To internet skoncentrujmy tylko na optymalizacji R O I i na działaniach sprzedażowych. Jak robimy działania sprzedażowe, przyklejamy je do ostatniego kliknięcia, nawet przypadkowego. Ostatnie kliknięcie, konwersja działa. Zawężamy sobie potem budżety, optymalizując koszt pozyskania takiej transakcji do, do tych ludzi, którzy i tak się zdecydowali. Także mój postulat jest taki, żeby spojrzeć na tego typu analizy i badania. Jeżeli już stosujemy internet jako narzędzie budowy sprzedaży, to zmienić sposób myślenia o atrybucji i przypisaniu tych efektów, a wtedy nam wyjdzie wniosek taki, że w internecie powinniśmy mieć częstość co najmniej dziesięć realnych kontaktów, nie odsłon, nie klików, bo kliki to jest jakieś tam zero przecinek zero jeden całej kampanii reklamowej. Także podsumowując, nie ignorujmy kontaktów w internecie, zdefiniujmy je poprawnie i dbajmy o to, żeby to komunikacja wspierała sprzedaż w internecie. Eee... Żeby to się stało, to oczywiście potrzebne są tego typu projekty, o których dzisiaj e, słyszeliśmy, natomiast e, my jako Meetrics dostarczamy po prostu jednej rzeczy, sygnału informacji, że ten kontakt był i czy on był efektywny na tych wymiarach jakościowych.
Nasze dane mogą służyć jako źródło danych do modeli ekonometrycznych, do modeli atrybucji sprzedaży. To jest po prostu wsad informacja o kontakcie, również do badań wielokanałowych, a także jako źródło informacji do targetowania. I to jest dla mnie ciekawy punkt. Wiele się spędza czasu, teraz inwestuje w tak zwane Data Management Platform w internecie, które służą do targetowania precyzyjnego internautów. Natomiast brakuje tam takich danych typu segmenty informacji o tym, czy ta grupa celowa rzeczywiście jest zainteresowana tym przekazem, czyli czy realny impact, mamy szansę na realny impact na takich użytkowników. I tego typu rzeczy też można sobie uzupełnić, stosując dane Metricsa. Na koniec powiem, kim jesteśmy. Niestety nie wyrobiłem się w ośmiu, jest osiemnaście. E, tak jak powiedziałem, firma Meetrics to startup, ale z tradycją dziesięcioletnią, stworzoną przez dwóch braci, e, jeden lingwista, drugi badacz mediów. Zeszli się razem, stwierdzili, że warto zmierzyć jakoś internet i zaangażowanie w reklamę, wyszło im Viewability. Notabene to Viewability wymyślili w dwa tysiące ósmym roku. Przepraszam. E, potem
Mieliśmy wtedy in-screeny, więc wiesz.
no, to przyjęło się Viewability, ale InScreen też fajne. E, na, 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 na koniec firma się rozwijała dosyć konsekwentnie. Potrzeba dotycząca pomiaru kontaktów gdzieś tam istniała coraz bardziej i ostatnie lata dla firmy Meetrics to jest też rozwój rynków poza rynkiem natywnym niemieckim i stąd też między innymi moja obecność i praca na tym rynku i wierzę, że oprócz samego celu biznesowego jest w tym jakiś też cel edukacyjny i, i rozwojowy, tak żeby ten internet jako medium służył skutecznie sprzedaży i dowoził oczekiwane rezultaty. Na koniec jeszcze podsumowanie, to co realizujemy. Realizujemy pomiar widoczności, czyli kontaktów z reklamą. Badamy, czy kontakty pochodziły od ludzi, weryfikujemy demografię, czy targetowanie w internecie było poprawne i też ostrzegamy przed niebezpiecznym kontentem w ramach jednej technologii i jednego rozwiązania. I dziękuję.